Łukaszu, czy Wróg to historia, która daje nadzieję, czy raczej ją odbiera?
Słuchaj, no z punktu widzenia marketingowego powinienem ci odpowiedzieć, że tak, że tam jest wielka nadzieja, <laughs> jakieś dobro, optymizm, że tak się, książka tak rozświetli wewnętrznie czytelnika. Niestety ona jest smutna jak płonący sierociniec. Opowiada właśnie chyba trochę o tym, jak nadzieja nas, źle rozumiana nadzieja nas wodzi na manowce i niszczy. Natomiast jeżeli ktoś lubi książki mocne, lubi książki pełne e, dramatycznych zwrotów akcji i pełnokrwistych bohaterów, to myślę, że znajdzie tutaj wiele dla siebie.
Dobro miażdży i nie zna litości, ponieważ samo sobą się usprawiedliwia. Źli ludzie mają jakieś hamulce, dobry człowiek żadnych. Łukaszu, czy uważasz, że to dobro, a nie zło bywa bardziej niebezpieczne?
Słuchaj, ja się muszę tłumaczyć z tego, co napisałem. Każdy mnie pyta o zdanie. Bywa, że tak, tak, bywa niebezpieczne, zwłaszcza kiedy próbujemy kogoś na siłę ratować i wiesz, i wyciągać, nie wiem, z choroby alkoholowej, z takich rzeczy. To nas niszczy, niszczy ratującego.
O jakiej miłości opowiadasz we Wrogu? Czy takiej, która jest bardziej nadzieją, czy bardziej zagrożeniem?
Opowiadam o miłości największej z możliwych, o miłości totalnej, przed którą się klęka. I taka miłość może albo cię rozświetlić i rozjaśnić na zawsze twoje życie, albo może cię zniszczyć. No zależy, co z nią zrobisz, jak ją potraktujesz. O miłość trzeba dbać, miłość jest ważna.